Siema, siema. Witam Was serdecznie w tej pięknej scenerii zalewu Świnna Poręba, w ten ciepły, piękny wiosenny dzień. No i cóż, jak przeżyć rok z Maserati Ghibli SQ4? Sporo ludzi oglądało mój film u Zachara i wysyła mi pytania, co sądzę, jak myślę, na co spojrzeć, na co zwrócić uwagę. Jeśli trafiliście na ten filmik, to albo oglądaliście moje wystąpienie w Skawinie, albo po prostu szukacie informacji o tym samochodzie. Jak widzicie, przez ten czas mój samochód troszeczkę zmodziłem. Mamy tutaj pakiet karbonowy, 20-calowe felgi z GTS-a i parę elementów stylizacyjnych usportawiających trochę nasze piękne włoskie cudeńko. No cóż, zajrzymy sobie jeszcze do wnętrza. We wnętrzu również pakiet karbon. Wiadomo, w aucie musicie się bardzo dobrze czuć. A Włosi umieją zadbać o to, żebyśmy się czuli dobrze i stylowo. Także co? Myślę, że Was przewiozę i coś poopowiadamy. Zapraszam. Tryb sport sobie włączymy, bo przecież w Maserati najważniejszy jest dźwięk. Nie oszukujmy się, no oprócz wyglądu większość aut kupuje, bo brzmią, tak? Także posłuchajmy. To jest to. Także co, jedziemy. No cóż, co się zmieniło po tych 30 tysiącach kilometrów, które spędziliśmy razem z charakterną Włoszką? Utwierdziłem się tylko w swoim przekonaniu, że jest to samochód idealny. Samochód idealny dla mnie oczywiście. Co to znaczy? No ja nie lubię tego, co wszyscy, jak już pewnie wiecie. Lubię rzeczy oryginalne, egzotyczne, a jednocześnie używam ich tak jak wszystkich innych pojazdów. I tutaj nic się nie zmieniło. Dalej ten samochód jest dla mnie. A, dokładnie o to chodzi. To jest to, za co kochamy Włochów, że potrafią takie emocje wzbudzić w danych pojazdach. No cóż, tak jak mówię, dla mnie to jest samochód idealny, ale czy jest to samochód dla każdego? Nie jest. Jeśli kochacie niemiecką motoryzację, jeśli najważniejsze są dla Was niezawodność, precyzyjne rozwiązania, to to nie jest auto dla Was. Jeśli nie lubicie się wyróżniać z tłumu, albo lubicie się tylko delikatnie wyróżniać, to również nie jest samochód dla Was. O tak, o to właśnie chodzi. Sporo pytań jest, na co zwrócić uwagę przy zakupie. Jeśli trafiliście na ten filmik, to myślę, że naprawdę szukacie tego samochodu.
No i między innymi trzeba sprawdzić przede wszystkim stan zawieszenia, stan hamulców, bo to są najdroższe rzeczy, które są dostępne do tego samochodu. Tak więc tarcze hamulcowe, no to jest koszt rzędu tam za wszystkie koła 4 do 6 tysięcy, w zależności jeszcze jaką macie wersję. Oczywiście wiadomo, że w przypadku wersji SQ4 jest to najdrożej. Klocki tutaj również ceny się wahają, bo można kupić na wszystkie koła komplet za, nie wiem, zamienników 300-500 zł, nie do uwierzenia, prawda? Natomiast do wersji SQ4 oczywiście są najdroższe i tutaj już nie jest tak kolorowo, ponieważ przednie klocki zamienniki z Mercedesa AMG kupimy za 500 zł, natomiast tylne klocki dostępne u nas są wyłącznie w ASO i kosztują 1000 zł, tak? Nie ma zamienników. Co ważne, ja jeszcze oprócz pakietu Carbon w swoim aucie wsadziłem sportowe sprężyny, ponieważ mieszkam w górskim terenie na południu Polski, więc no prowadzenie auta jest dla mnie najważniejsze. To jak ono robi winkle, a że wcześniej jeździłem samymi mocnymi BMW, no to jest to dla mnie bardzo ważne. Koszt tych sprężyn, również w ASO Maserati Performance, no jest po prostu kuźwa śmieszny. Śmieszny dlatego, że do BMW płaciłem 2 razy więcej, tyle wam powiem, za sportowe sprężyny. Co jest jeszcze ważne? Spalanie to jest również główne pytanie. No, kupowanie auta, które ma ponad 400 koni. Mój egzemplarz jeszcze został przeze mnie szczypowany na 468 i 645 Nm i uwierzcie mi, że te 100 Nm więcej, no, robi różnicę. Znajomy, którego przewiozłem, a który jest carspotterem, stwierdził, że Maserati przyspiesza jak Huracan Evo. Osobiście <laughs> wiem, że tak nie przyspiesza, natomiast właśnie to jest to, za co kocha się włoską motoryzację, że działa na emocjach, tak? Nawet jeśli wiemy, że on tak nie przyspiesza, no to po prostu emocje w samochodzie są porównywalne i to jest piękne. Tak więc wracamy do spalania. No cóż, jak na 3-litrowy silnik, ale o dość sporej mocy i dużym momencie obrotowym. W mojej opinii auto jest ekonomiczne. Wiadomo, przy takiej jeździe, jak teraz słyszycie, no nie ma się co łudzić. No. Auto będzie paliło grubo ponad 20 litrów i trzeba się z tym liczyć. Natomiast w trasie, kiedy jechałem na Chorwację całą rodziną, spalanie na całym odcinku na Chorwację, czyli tam około 900 km, wyszło mi 10,5 litra i to już po tym chipie. Prędkości rzędu 160-180 przelotowa. No, pięknie. Tak, to jest to. Prowadzi się bardzo dobrze. Świetnie.
Natomiast nad nasze polskie morze, oczywiście niemiecką autostradą rzędu prędkości 180-200, wyszło mi tak 12, 12,5, także uważam, że wynik jest bardzo przyzwoity. Jeżdżąc po mieście, samochód spala gdzieś w okolicy 15 litrów. Ja mieszkam w niedużym mieście, wiadomo, ktoś będzie mieszkał, nie wiem, w Warszawie, Białymstoku, Poznaniu, mogą te wartości być większe, także nie ma się tutaj co sugerować. Co przy zakupie? No wiadomo, no, czy auto było bite, większość pewnie była bita, no niestety nie oszukujmy się, masa tych samochodów sprowadzana jest ze Stanów, z Dubaju, zresztą z Europy również. No i są niestety bite. A co za tym idzie, w zależności jak to kto zrobił, czy na częściach oryginalnych, no tutaj szczerze powiem raczej tak, ponieważ jest mało zamienników, mało firm, nie jest to popularny samochód. Dla mnie najlepiej, żebyście w ogóle wy, jak i najwięcej ludzi nie kupowało tego auta, bo lubię się wyróżniać, więc miałbym coś innego, no ale z racji, że filmik robię dla podobnych zapaleńców jak ja, no to polecam. Bo tak jak mówię, no nie jest to auto dla każdego. To auto jest w sumie tak jak małżeństwo. Małżeństwo też nie jest dla każdego, nie każdy się nadaje, <laughs> nie oszukujmy się. No cóż, co do kosztów, no tak jak mówię, wrzuciłem pakiet karbon, chip, różne tam inne rzeczy, ale takich kosztów nie liczymy wedle przysłowia. Boże, nie pozwól mojej żonie sprzedać moich części za tyle, za ile jej powiedziałem, że kupiłem. W aucie wiadomo, no auto zwraca uwagę, tak? Jest to sportowa, zadziorna limuzyna, w mojej opinii jedna z najładniejszych Maserati, jakie w ogóle wyszło w historii. Auto wygląda zgrabnie, płynnie, sprawia wrażenie dużo mniejszego samochodu niż jest w rzeczywistości. To musicie wziąć pod uwagę. Bo tak jak mówię, no, na przykład jadąc nad to przez morze, no nie oszukujmy się, no do Częstochowy to nie jest jazda, tak? I często mamy zwężki, remonty i tutaj, kiedy mamy dwa pasy dzielone na mniejsze, no to z racji szerokości samochodu, powiem Wam szczerze, tak. Pięknie. To jest to, że ten napęd daje to, że samochód cały czas zachowuje nam się jak auto tylnonapędowe. Przód dokłada tylko się w momentach krytycznych, to jest piękne, chyba że włączymy tryb ICE, czyli zimowy, wtedy ten napęd jest bardziej stały, ale również da się poświrować, nie ma co tutaj gadać. Tak więc o gabarytach. Samochód no, jest szeroki, trzeba to wziąć pod uwagę, tak? Problem gdzieś tam z zaparkowaniem jest. Na zdjęciach tego nie widać, ale to auto jest duże, to jest 5-metrowa limuzyna, nie zapominajmy o tym. I trzeba to wszystko mieć na uwadze. Co jeszcze z wad? No lakier. Lakier jest wadą tego samochodu. Jest on miękki, no jest piękny, daje głębie, auto jest eleganckie. Naprawdę Maserati ma piękne lakiery, kolory tych lakierów, ale lakier jest miękki. Pytałem w kilku firmach profesjonalnych zajmujących się detailingiem, żeby nałożyć ceramikę na ten samochód. No jest problem, no nie chcą, nie za bardzo. Wszyscy mi mówią, że efekt, który będzie, nie będzie mnie zadowalał, także musicie to wziąć pod uwagę, że jest to jakaś tam wada, jeśli na przykład chcecie traktować to auto jako daily. Ja akurat ten samochód kupiłem od właściciela, który miał go jako trzeci w domu.
Także auto było zadbane. I to jest kolejna rzecz, no ciężko w to uwierzyć, ale potwierdzam to, co mówiłem w filmie u Zachara. Maserati jest w miarę niezawodnym samochodem. Jedyną rzeczą za 30 tysięcy kilometrów, która mi się przytrafiła, to zacięcie się silniczka krokowego od nawiewu. Nie było zimnego powietrza, szyby mi parowały. Oczywiście tam gdzieś w serwisie zalecali wymianę lub przeprogramowanie. Mój mechanik rozebrał ten silniczek, wyczyścił, no i już pół roku chodzi jak należy. Co jeszcze tu mogę Wam powiedzieć z takich rzeczy? No tak, jeśli jara Was w samochodach interfejs, bo na pewno przeczytaliście, że środkowa konsola jest przestarzała, oczywiście zgadzam się z tym jak najbardziej. To wszystko jest prawda, ale jeśli takie rzeczy Was interesują w samochodzie, to to nie jest samochód dla Was, tak? Bo mogą te rzeczy Was drażnić. A szpecenie go jakimiś chińskimi zamiennikami, no sorry, to nie jest jakaś kuźwa Astra, tak? No tak, jeśli również chcecie zwracać uwagę, to auto zwraca uwagę. Oczywiście nie wszystkich, bo tak mówię, nie jest oczojebne jak Lambo, ale zwraca, tak? Więc też no nie będziecie incognito, tak? Jadąc gdzieś wszyscy będą wiedzieć, że byliście, jechaliście, będzie masa telefonów, bo samochodów jest mało. Jeśli wam to przeszkadza, to również nie jest auto dla was. Natomiast jeśli to lubicie, jak najbardziej. Chapeau bas. Co jeszcze tutaj mogę wam powiedzieć? Układ kierowniczy, no w trybie sport jest świetny. Tutaj auto naprawdę pięknie zmienia kierunki. W trybie normal troszeczkę mi przeszkadza praca skrzyni również. Częściej jeśli korzystam z łopatek, to korzystam na trybie normal. Tryb sport jest rewelacyjny, nie mam tutaj żadnych zastrzeżeń. No zresztą, jak chyba słychać. Cóż jeszcze mogę wam powiedzieć? No wiadomo, większość aut na rynku sprzedażowym, które również wy będziecie chcieli kupić, jest sprowadzanych. Czy masa pytań, które zadajecie, jest, czy lepiej kupić samochód europejski, czy ze Stanów? No, ciężko odpowiedzieć. Ja chyba osobiście, mimo że mój jest teraz amerykański, możliwe, że następny kupiłbym europejski, wtedy bym odpowiedział wam na to, ale to nie jest reguła. No, prosto mogę porównać tak, samochody z Europy przeważnie sprawiają wrażenie lepiej wykonanych. Nie wiem, czym to jest spowodowane, ale takie wrażenie sprawiają. Natomiast samochody amerykańskie, przepraszam, sprawiają wrażenie lepiej wyposażonych. Chociaż to jest głównie wyposażenie, jeśli chodzi o pakiet komfort, ponieważ na przykład samochód amerykański, no nie jest to normą, tak jak mówię, więc samochód amerykański nie mamy spryskiwaczy reflektorów przeważnie, nie mamy czujników parkowania, czyli rzeczy, które w Europejczykach mamy już, jakby powiedzieć, w standardzie. Co do historii, tak, i to jest to, te przeszczały, to jest naprawdę, ten dźwięk jest niepodrabialny z niczym.
Co jeszcze tutaj mogę Wam o tym opowiedzieć? No tak mówię, no, jeśli chcecie sobie kupić sprowadzany samochód, no to no nie radzę zajmować się tym od sąsiada Zenka, który założył sobie konto na Coparcie i on wam ściągnie Maserati za 5 dych i będzie gitara. No nie będzie, bo tak samo jak było kiedyś z Alfami Romeo, tak samo tutaj weźmie to wszystko, spali na panewce, sprowadzicie jakiegoś ulepa, zawiedziecie się na marce, no i niestety to nie będzie to, czego szukacie. Także polecam, jeśli chcecie kupić auto sprowadzone, to albo jeśli znacie się na tym, to ok, albo jeśli znacie firmy, które są polecane, zajmują się tym profesjonalnie, jak najbardziej. Myślę, że będziecie zadowoleni. No cóż, co więcej, możecie tutaj pisać gdzieś tam w komentarzach jakieś pytania, chętnie odpowiem. Zapraszam na mój kanał, zapraszam do subskrybowania. Na moim kanale jest masa unikatowych motocykli, przede wszystkim włoskich. Będzie też o samochodach, wiadomo, jeśli się Wam podobało, łapka w górę.